Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie tygodniowe Koziorożce. Czytanie jest na przyszły tydzień od 18 do 24 lipca 2022 roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod moim filmem. Tam jest kilka informacji na mój temat oraz dotyczących kanału. Proszę szczególnie moich nowych widzów o zapoznanie się z tymi informacjami. Będę bardzo wdzięczna również. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to zapraszam oczywiście do subskrypcji. Chciałabym jeszcze tylko dodać, jeżeli chodzi o te czytania tygodniowe ogólne, będę starała się nie dopowiadać kart, jeżeli sytuacja nie będzie tego wymagała, gdyż jest to przekaz na okres tygodnia i nie chodzi w tym o to, aby ułożyć konkretną historię czy konkretny scenariusz w jedną całość, tylko różni się właśnie tym rozkład tygodniowy od miesięcznego i pytamy o to, co się wydarzy w konkretnym tygodniu. Karty mają swój przekaz i nie należy ich zaburzać tej energii, doprecyzowywać czy dopowiadać, gdyż to jest jakby wymuszanie na kartach odpowiedzi, czy też wymuszanie na siłę konkretnego zakończenia, a nie o to w tym chodzi. Także karty odpowiedziały raz i mam nadzieję, że to wystarczy. O, zobaczymy, jak będzie. Zaraz się dowiemy. Zaczynamy od karty opiekuńczej na ten tydzień dla koziorożców. Jaka karta opiekuńcza na ten tydzień dla koziołków? Wow, za dużo wypadło, nie dam Wam tylu kart. Nie, nie, nie. Koziołki. Szalejecie. <laughs> Szalejecie. Słuchajcie, wypadła niezależność. No, jak wypadła, to może zostawmy tą niezależność, co? Jak myślicie? <laughs> Okej. Ja tutaj rozkładam, to ja podejmuję decyzję. Niezależność. <laughs> Decyduj za siebie. Korzystaj z prawa wyboru. No właśnie o tym mowa. Dobra, będziecie decydować w tym tygodniu. Głównie za siebie, słuchajcie. Macie korzystać z prawa wyboru, a to się <laughs> okaże, jak będzie w praktyce. Dobra. Przetasujemy jeszcze troszeczkę karty i zapytamy, jakie aspekty w różnych konkretnych dziedzinach będą nam się chciały pokazać na ten tydzień dla koziorożców. Co będzie nam się chciało pokazać na ten tydzień dla koziołków?
Pewnie będą wybierać. Skoro będą korzystać z prawa do wyboru, to pewnie będą wybierać. Ja jeszcze sobie przełożymy talię. Ok. I zaczynamy. Wow, co to miało być? Wasza energia na miesiąc, na tydzień od 14 do od 18 do 24. Jaka będzie Wasza energia na nadchodzący tydzień? Następnie, co może się wydarzyć? Co może wydarzyć się w miłości? Rodzina, przyjaciele i najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Na spodzie w tle czytania jest siła. Siła, ale myślę, że Wy też chcielibyście ją zobaczyć, bo to jest dla Was czytanie, a nie dla mnie. Także już się poprawiam, słuchajcie, wybaczcie mi. Czy Wy coś widzicie? Miejmy nadzieję. Okej. Zaczynamy. Wasza energia na nadchodzący tydzień. Rycerz mieczy. No dobrze, skoro tak. <laughs> Słuchajcie, no będzie to jakaś szybka energia, szybki czas. Nie wiem, może będziecie musieli coś szybko ukończyć, <laughs> może przed urlopem spieszycie się, a może po urlopie będziecie być może też robić dużo szybko naraz. Będziecie chcieli wszystko ogarnąć, że tak powiem kolokwialnie pochytać sprawy, kwestie. No będzie to jakieś szybkie działanie, znaczy działanie, nie działanie, to będzie taka, to może być taki gonitwa i wyścig, no może nawet myśli, ale może nie. <laughs> Możecie mieć z taką osobą do czynienia również. Może być to osoba trudna w komunikacji, może przyjdzie Wam z kimś takim w tym tygodniu współpracować, zmierzyć się, czy taką po prostu energią, może Wy sami będziecie się obdarzać. No na pewno osoba inteligentna, może być też to ktoś delikatnie złośliwy, więc też trzeba wziąć poprawkę. Co jeszcze? A to taka energia, która musicie też wziąć to pod uwagę, jak szybko w życiu się pojawia, tak szybko znika. Aczkolwiek no coś na pewno swoją energią chcę Wam przekazać, powiedzieć i jakoś w Waszym życiu w przyszłym tygodniu się zaznaczyć. Zwróćcie uwagę, że może być to jakiś dobry sojusznik też i sojusznik oraz rozważny doradca. Może z kimś takim będziecie mieć do czynienia, może Wy wystąpicie w takiej roli, słuchajcie. Jest to całkiem możliwe. Co może takiego wydarzyć się w przyszłym tygodniu?
Może wydarzyć się piątka mieczy. Piąteczka mieczy, może się szykuje jakiś konflikt, być może. Może coś, możemy stwierdzić, że coś nam się nie udało. Też tak może być. Ale wiecie, to jest taka karta, że są i wygrani, i przegrani. Tak? Jest i energia wygranej i przegranej. Tak to trochę jest. Jest to taka troszeczkę batalia i gdzieś tam jakieś rany zostaną odniesione, bo tak jak na tej karcie widzimy, dwa miecze są wbite w plecy, a z trzema ktoś odchodzi, tak? Być może ktoś, kto nam te ciosy zadał, najprawdopodobniej. Natomiast czy tak też będzie, czy nie będzie, może wydarzyć się jakaś porażka, może wydarzyć się jakaś strata. Owszem, może tak być, możecie być po prostu poczucie jakiejś straty, tak? Że coś utraciliście, coś musieliście może wybrać, może coś stało się poza wami, też tak może być. No cóż, trzeba, wiecie, w tej karcie należy to przyjąć z pokorą i to jest najistotniejsze, słuchajcie. Możliwe, że będzie coś trzeba zacząć od początku. Może chcieliście coś szybko. No właśnie, będzie taka energia szybkości, może przed urlopem, może po urlopie. Będziemy chcieli coś szybko zrobić, ale nagle okaże się, że coś nam się po drodze nie udało, tak? Albo coś przeoczyliśmy, czegoś nie zauważyliśmy, albo ktoś nam po drodze gdzieś sprawił jakieś trudności, zadał jakąś ciężkość w cudzysłowie, jakieś rany takie w sensie, wiecie, że gdzieś nam coś ktoś dołożył myślą, coś powiedział, wiecie, słowem, bo to tak może być po prostu jakiś taki konflikt przed. Może tak być, tak? Tak więc no może będzie to dotyczyło też jakiejś zmiany, tak? W waszym życiu. Może tak być, ale pamiętajcie, to jest takie pyrrusowe zwycięstwo. To jest taki cios poniżej pasa. Jeśli coś takiego zostało wam zadane, to nawet jest taki troszeczkę podstęp czy zdrada, więc może ktoś taki tutaj coś będzie próbował zrobić, ale pewnie w porę, jak już wiecie i to czytacie, możecie w porę temu zapobiec, tak? Czy też uprzedzić tą osobę, która będzie próbowała wam taki cios poniżej przysłowiowego pasa zadać, tak? Czy tam jakimś podstępem coś wam tam popsuć jakieś plany, czy jakieś właściwe działanie, tak? Czy w jakiś sposób tam będzie próbowała zdradzić was słownie, tak? Gdzieś tam wam zaszkodzić. Także tutaj już macie jakby coś takiego, że może się to wydarzyć, możecie mieć to na uwadze i przypilnować takiego ktośa, jeżeli wiecie, kto mógłby to być oczywiście. Co takiego w miłości może się wydarzyć na ten tydzień dla koziołków? Może wydarzyć się, o, są kochankowie w miłości. Bardzo ładna karta, tak w ogóle, ogólnie rzecz ujmując. Ja wam też tych kart w ogóle nie pokazuję. Ale myślę, że tą kartę talię Złotego Tarota jest Wam już doskonale znana. I zapewne widzieliście ją już nie w jednym miejscu, nie na jednym kanale, więc <laughs> ważne, że już ją rozpoznajecie. <laughs> Tak, to jest też, wiecie, karta, no właśnie, nie powiedziałam wcześniej o tym rycerzu mieczy, że to taka ogólna energia żywiołu powietrza. Bliźnięta, waga, wodnik, z kimś takim możemy mieć do czynienia, więc jeżeli taka osoba miałaby Was tutaj przypadkiem coś próbować Wam zrobić w przyszłym tygodniu lub coś planować takiego, wiecie, jak te miecze w plecach i jak odejście z pozostałymi trzema, to już możecie temu zapobiec, tak? <laughs> Mniej więcej. W karcie kochanków to karta bliźniąt. To znowu mamy tutaj, zauważcie, żywioł powietrza. I tutaj też są miecze. Popatrzcie, widzicie to? Wiecie co, w miłości to wskazuje na intymny związek. Mówi o takim zakochaniu obopólnym. Mówi też o współpracy, tak? Ale też o tym, że jest więcej ludzi. I mówi też o tym, żeby otworzyć się na innych, otworzyć się na miłość, na przyjaźń. Czasem też trzeba w tej karcie podjąć trudną decyzję, wybrać jedną z dwojga, ale co? Wybór jest tutaj konieczny. Może być jedno z dwojga, jeżeli chodzi o osoby, tak może być owszem. Może będziecie w miłości w przyszłym tygodniu lub wiecie, już czujecie, że jesteście przed takim wyborem i trzeba tego wyboru dokonać, więc najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu zajdzie konieczność dokonania takiego wyboru. Czy to spośród więcej niż dwóch osób, tak? Czy w ogóle spośród dwóch osób, czy nawet spośród więcej niż dwóch. A więc no, to też może ta karta wskazywać na tym, że jest tutaj kobieta, która się przygląda. Owszem, to może być ta, która patrzy na nich, tak, z zazdrością, że to jednak nie ona została wybrana i się temu przygląda. Będzie tego jakby pilnować, tak, ale zwróćmy uwagę, że to też jest, może być energia matki, a tutaj energia wasza, na przykład młodej osoby, która wyprowadza się z domu, tak, jednak dokonuje na przykład w przyszłym tygodniu wyboru, że chce być z tą osobą, rozpocząć jakąś nową drogę życiową, tak, z partnerem pierwszym i będzie wyprowadzać się z domu, a mama tutaj będzie patrzeć i przyglądać się tej relacji. Oddaje córkę, w jakie ręce, to się okaże, tak, dlatego tutaj będzie to pilnie obserwować, może tak być. W każdym razie no tutaj będzie na pewno podejmowanie jakichś życiowych decyzji, tak, zarówno tutaj trzeba pamiętać, że trzeba słuchać w tej karcie obu stron, czyli słuchać i rozumu, i serca. I zawsze podejmując decyzję uwzględniać obydwie strony, bo ponosimy w tym momencie już odpowiedzialność za swoje decyzje. Tak, to już jest ta karta i ten czas takiego wyboru, gdzie ponosimy odpowiedzialność za swoje decyzje. Czy to będzie dotyczyło, słuchajcie, relacji partnerskich, zawodowych, czy miłości, to tak to wygląda. W miłości to jest też karta oczywiście pożądania, zmysłowości. Słuchajcie, może wam się szykuje coś takiego fajnego, może jakiś fajny wyjazd dla dwojga, dlaczego nie? Może tutaj w tej karcie też co wydarzy się w miłości, no słuchajcie, jakaś propozycja ślubu, zaręczyny, małżeństwo, może tak być, dlaczego nie? Jest to na pewno współpodążanie do złączenia się z kimś, kogo kochacie, więc może tak się akurat ziścić istotnie.
Dobrze. Albo po prostu można też zwrócić uwagę na to, czy w związku nie pojawił Wam się ktoś jeszcze. Zawsze można wziąć to pod uwagę i to sprawdzić, bo to jest też istotne, tak? Że może okaże się w przyszłym tygodniu, że zauważycie lub będą jakieś takie symptomy tego, że w związku czy w Waszej relacji ktoś się pojawił jeszcze dodatkowy. I single mogą też mieć jakby, że tak powiem, spory wybór tutaj, że ktoś się pojawił, gdzieś tu z kimś coś próbuje, a tu się okazuje, że ta osoba jednak próbuje nie tylko ze mną, tak? Czyli robi coś, ale jednocześnie robi jeszcze coś z kimś innym. Planuje, umawia się, flirtuje, randkuje i inne rzeczy. Okej, rodzina, przyjaciele i najbliższe otoczenie. 9 buław. Tutaj mamy, słuchajcie, jakąś taką pewną siebie szybką sytuację. Tu jest równowaga, tu jest siła, czyli może wymaga od Was rodzina bycie w takiej silnej energii, może jest tutaj potrzeba pomocy, ale Wy to macie, słuchajcie, nawet w chwilach zwątpienia ta karta uspokaja, przypomina, że wszystko, co potrzebne do utrzymania obecnej pozycji wśród rodziny, przyjaciół czy też otoczenia, Wy posiadacie. Jest tego dużo, ok, macie jakąś tam ciężkość, natomiast no, ten projekt czy to działanie dobiega już końca, tak? Tutaj cierpliwość jest cnotą i trzeba być czujnym i tyle. I to się może w przyszłym tygodniu dla rodziny, otoczenia i przyjaciół zaznaczyć, tak? Następnie praca i finanse, karta świat. Mamy tutaj dużą arkanę, podobnie jak kochankowie, to też duża arkana. Ta karta może tak naprawdę oznaczać też koziorożca, może taką osobę, taką energię w pracy, w finansach, w kwestiach, aspektach zawodowych. To jest też karta wszelkich wyjazdów, słuchajcie, no, też zagranicznych, może faktycznie, może akurat macie jakiś wyjazd zawodowy, czy też jakiś wyjazd w sprawie negocjacji, może nawet zagraniczna podróż służbowa, może tak być, czy jakaś delegacja, ale to jest wszystko oczywiście jakby, słuchajcie, no, to jest realizacja celów, to jest realizacja marzeń, dobrobyt, tak, w tej karcie to jest też rozwój osobisty w miejscu pracy. Tutaj jest harmonia, jest tak, jak powinno być, tak, tu jest radość, szczęście, akceptacja. I potem oczywiście coś tam nam się będzie na nowo zaczynać, ale to dopiero w następnych tygodniach, tak? Wy tutaj w tym tygodniu nadchodzącym wyciągacie mądre wnioski z tego, co stało się niedawno i jaką mamy radę.
W radzie mamy pustelnika, czyli tutaj akurat to karta panny, czyli tu ziemia, tu powietrze. Może ma znaczenie, może nie, może jest jakaś panna. Ale co jest radą? No radą jest to, aby zdystansować się od pewnych spraw. Będziecie mieć, znaczy w radzie jest potrzeba przemyślenia pewnych spraw w osobności, w samotności, tak, w odosobnieniu, takie wyalienowanie, po to, aby usłyszeć swój wewnętrzny głos, tak, bo to ten głos będzie drogowskazem, który wskaże Wam drogę, którą macie podążać. Ale aby móc podjąć właściwe decyzje życiowe, potrzebujecie takiego wyalienowania, tak, takiej introspekcji wewnętrznej. Być może jest to związane z tym wyborem. Może tak być. Lub może to być wybór między dwoma osobami, ale może być też właśnie kwestia tego, że jakby w miłości mogłaby się pojawić ta trzecia osoba, tak? I dlatego wy potrzebujecie się skupić, tak? Pomyśleć o tym, rozliczyć się, zrobić taki rachunek sumienia. Nie wiem, może to, wiecie, też dotyczy was, to może być różnie, że wy macie dwie osoby. Też tak może być. I może potrzebujecie to przemyśleć, kogo wybrać. I z tą radą Was zostawiam, bo myślę, że to tak może wyglądać, że koniec końców to wcale, wiecie, to też wy możecie mieć osoby trzecie i chcieć, że tak powiem, dokonać tego wyboru. Tutaj, jeżeli chodzi o kartę, w tle była siła, no więc siła to już wiecie, a wy potraficie walczyć z wszystkimi przeciwnościami, trudnościami, macie do tego wszystkie aspekty, macie miłość własną, macie siłę też, która symbolizuje tutaj, że panujecie nad otoczeniem i jesteście w stanie wszystko zrobić. Jesteście w stanie wszystkiego dokonać, nie dacie się złamać, słuchajcie, macie wszystkie sprawy pod kontrolą, więc w tle czytania na ten tydzień naprawdę dacie sobie z wszystkim radę. Buziaczki, do zobaczenia i do następnego razu.